Halo, halo, cześć, siemanko. Z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na serii Rolnik z Zielonki. I w dzisiejszym odcinku, widzowie, tutaj jak widzicie, zestaw Zetor z rozsiewaczem Amazon. Także w dzisiejszym odcinku zajmę się rozsianiem nawozu. Już tutaj zmierzam na pole, żeby sobie zacząć tą pracę. I na pewno zacznę sobie na odcinku siewy, siew sorga, dokładnie mówiąc. Pole ogólnie przygotowałem, w sensie przygotowałem. Uprawiłem w poprzednim sezonie na jesień. Także tutaj mi zostało, aby to, to sor, no nawozy i, i właśnie zasiać sobie sorgo. Także tu bym chciał też, widzowie, o, ażem się wpierdzielił. Łe kurczę, zapomniałem się. Będą straty na żniwa. To fest. Ale przeżyjemy. Myślę, że przeżyjemy. Yy, co chciałem mówić? Ogólnie w poprzednim odcinku widzieliście sprzedaże. Sprzedaże zbóż i jajek. No, udało mi się dość nieźle tutaj zarobić. Także myślę, będą kolejne tutaj jakieś inwestycje. Myślę teraz wejść w... Łaj. W hodowlę zwierząt kolejną.
I myślę, to lada dzień tutaj sobie to ogarnę, w sensie już chciałbym na kolejny odcinek mieć to, wiecie, ogarnięte, pobudowane, nową, nową rzecz, żeby właśnie zacząć sobie tutaj yy, tą hodowlę. Także, tak jak mówię, no na kolejnym, myślę, że na kolejnym odcinku się dowiecie, co to będzie za hodowla. Bo tu też, tak jak mówiłem już parę odcinków do, do tyłu, jak to się mówi, yy, chciałbym jak najbardziej tutaj tą, tą gospę do Farminga dwadzieścia pięć rozwinąć, więc no stąd tutaj się staram w miarę to inwestować. A Zetora sobie postawię gdzieś tu. <clears throat> Oj, tu nie mam za dużo nasion. Na razie sobie chwilowo to złożę. Uzupełnię nasiona. Myślę, że na razie nie będę dokupywał, bo myślę, że tutaj powinno to wystarczyć. A ty co tutaj stoisz? Tu nie ma czasu, panie, na, na korki. O.
A tu wiecie co, chyba sobie e, tak teraz dla bezpieczeństwa, żeby, wiem, że może nie powinienem, nierealnie to troszkę wygląda, ale ogarnę sobie tu ten poprzeczniak. Także myślę, że te siewy dzisiaj na odcinku tutaj, widzowie, na spokojnie sobie ogarnę. Aha. Kurczę, myślałem, że mi tutaj... A może wypali mi z tym yy, G P S-em. O. A, na wyłączonym siewniku jeszcze się ruszyło. Ale zdarza się. Co jest, kurczę, nakładkę mi tu teraz robi? Dziwne troszkę.
Zobaczymy najwyżej kolejne przejazdy, jak to tutaj wyjdzie. Ja ale znowu, znowu nakładkę mi zrobił. Czyli to tak bardziej jeszcze jest nowa nakładka. Chyba źle tego G P S a jeszcze ustawiłem. A dobrze. Pojeździmy najwyżej potem bez i tyle. A może dlatego, że nie mam szerokości. Tak, ja nie mam szerokości obliczonej. O, jo, teraz by było jo. Stąd mi nakładki widzowie robiło na G P S-ie. Niepotrzebne. A zawsze wiecie, na tym G P S-ie tutaj to już też jest lepsza robota, bo no na przykład omijaków niepotrzebnych się nie, nie zrobi, nie trzeba później poprawiać i tak dalej. Bądź właśnie nakładek.
Bo wtedy, no, łaj. E, wtedy się robi pełną szerokością roboczą maszyny i to też szybciej idzie. I cyk, pyk. A czekajcie, nawet dzisiaj nie sprawdzałem. A nic takiego nie ma. Nic, co by mnie aktualnie tutaj na tej serii, wiecie, interesowało z, z promocji. A to praktycznie dwa, może trzy przejazdy i ogarnięte pole. I można by już tu myśleć nad przewijaniem na kolejne miesiące, czyli teraz do żniw. No i nawet na jeden przejazd mi tu zostało, także na luzie.
Czyli co, skończony siew mam, że odcineczek ja dzisiaj będę kończył. Oczywiście się, oczywiście zapraszam na poprzedni odcinek. Zapraszam na Discorda kanału, link macie jak zawsze w opisie. A my widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.